A więc witam was w kolejnym odcinku z serii OG Marathon. W tym odcinku sobie pograłem w Pet Simulatora 1 i postaram się odpowiedzieć na pytanie w ogóle. Pogadamy sobie o tej grze, zobaczymy, co tutaj się tak w pełni dzieje, taki w pełni filmik o tym Pet Simulatorze. A więc ja zapraszam do oglądania i dodatkowo przypominam o polubieniu tego filmiku, bo naprawdę to pomaga mi z filmikiem. Dodatkowo chcę ci jeszcze powiedzieć, że w tym filmiku będzie giveaway na kolejnego huge'a, hasło PS1. Standardowo like, subik, komentarz z tym hasełkiem i bierzesz udział. A my przechodzimy do Pet Simulatora 1. Jak widzisz, no ta gra jest chyba teraz na maksymalnej grafice. Tak, na maksymalnej grafice jest naprawdę ona słabo wygląda, ale czas na omówienie kilku rzeczy. A więc po pierwsze w tym odcinku specjalnie kupię teleporter, żeby po prostu się nie męczyć, nie? Zaraz sobie kupimy go. 30 Robux, więc nie jest to gigantyczna strata. Zobaczymy sobie, jak te menu wygląda, bo tak szczerze nigdy nie widziałem, jak wygląda menu teleportowania się w Pet Simulatorze 1. Typ zapewne też, no chyba że naprawdę grałeś tą grę ostro, nie? Ja jeszcze nie wydawałem w ogóle pieniędzy na Robuxy w czasach, jak Pet Simulator 1 górował. A więc dobra, my sobie przechodzimy do shopu, bo dzisiaj chcę wytestować na pewno, czy te czapki mocno wpływają na peta, czy naprawdę te statystyki mają jakieś przełożenie na rzeczywistość. A więc jak widzicie, mam tutaj kata Oliwier, a więc my se katowi Oliwier pójdziemy tutaj kupić z ostatniego możliwego prezentu czapkę jakąś. W tym wypadku, patrz, tu jest normalnie jakaś legendarna czapka, o której nawet nie mam pojęcia. Patrz, normalnie ma jakiś efekt zarąbiście, więc kupujemy sobie tą czapkę. Tylko raczej się nie trafi ten lepszy, okej. Duke of the Federation? Co to jest? To jest basic, czekaj, nie. Jak to wygląda dokładnie? Aha, to jest te czerwone, to jest basic, to jest drugie basic. A więc dobra, my sobie bierzemy tego hata, dajemy equip i dajemy kociaka. I czy ten kociak teraz ma jakieś staty? Tak, i to mu dosłownie... Dobra, ty, to czapki są zarąbiste. A czy ja mogę kolejną czapkę założyć na tego peta? Bo jak tak, to to będzie turbo dziwne, nie? Pick a pet i mogę znowu kotowi? Czekaj, pet is already wearing a hat, dobra. A więc my sobie załóżmy tego kota, zobaczmy, czy on na serio ma tą czapkę założoną, czy to po prostu jest tak, o, bo jest. Da, ty, jest! <laughs> Te czapki normalnie się zakładają na te pety, już o tym zapomniałem kompletnie. Widzisz, normalnie ma mini czapeczkę ten pet, zarąbisty to jest, ty. A więc dobra, i zobaczmy, czy kot Oliwier bije mocniej, choć na pewno się szybciej rusza, teraz kliknijmy na coina. No dobra, czyli czapki to w skrócie działały w tak, że załóżmy czapkę ma 20 tysięcy, to jak dasz na jakiegoś peta tą czapkę, to wtedy pet dostaje równo tyle, ile statystyk miała czapka, tyle dostaje damage'a pet. A więc jest to bardzo fajna rzecz, tak jak mówię, naprawdę fajnie było, jakby coś takiego było w nowym Pet Simulatorze, AC5 AC Sentinel Trade, dobra, nie, tutaj nie ma co, cancel. Ale raczej, no umówmy się szczerze, że Preston czegoś takiego już nie doda, no to już za późno jest raczej, no chyba że naprawdę nie będzie pomysłu, to wtedy doda. Ja bym nie był zły, tak jak mówię, nie? Swoją drogą jeszcze ciekawą rzeczą w tej grze było to, wczoraj o tym mówiłem w filmiku, że tutaj na ostatniej arenie, na ostatnim miejscu w sklepie masz limited time i tutaj masz ikony jajka. Czemu? Bo tutaj normalnie masz exclusive jajka za Robuxy. Były kiedyś, nie? Tutaj były pierwsze exclusive jajka za Robux, tak jakby. Działało to oczywiście inaczej, że była normalnie forma takich jajek, jak tu są, że normalnie tu są za coinsy, tam było takie samo, tylko za Robuxa, więc to było dziwne i te jajka były naprawdę dziwne, bo na przykład było jajko, że daje ci losowego peta, ale rainbow, zawsze rainbow, czyli nawet mógłbyś rainbow huge'a z tego trafić i szansa chyba była taka sama na huge'a, co na przykład na kota. I dodatkowo też kiedyś było Dark Matter jajko, nie? Które działa tak samo, więc naprawdę to było turbo dziwne w tym Pet Simulatorze.
A więc w skrócie ogólnie wiesz, jak Pet Simulator 1 wygląda, jak on działa, jak to wszystko tutaj funkcjonuje, nie? Po prostu jest naprawdę bardzo prosta gra, w przeciwieństwie do obecnego Pet Simulatora 99, tutaj tak naprawdę nic nie ma totalnie, nie ma potek, nie ma enchantów, nie ma itemów, nie ma nic. Tak samo jak w sumie w Pet Simulatorze 2, tutaj to ciekawe, może było coinsy kupywać, nie? Ale to było tak niesamowicie nieopłacalne, że to hicior, gościu. No, a więc gra była prosta, więc dobra, my sobie chyba przyjdziemy do kupienia teleportera, bo pójdziemy sobie oczywiście na ostatnią arenę, więc nie, zniszczymy sobie tu jeszcze jednego coinsa. W ogóle nie, mechanika to jest ciekawa, że mogłeś tutaj klikać po prostu na coinsa, nie? Wiesz, o co mi chodzi, że te takie kropki, które się na coinsach pojawiały i to chyba poprawiało ci na serio damage, zaraz też to sprawdzimy. Czemu tego nie było na przykład w Pet Simulatorze X, tego nie wiem, bo tam na pewno czegoś takiego nie było, jestem pewny. W dwójce zresztą też chyba nie było nic takiego, więc dziwne, szkoda, że i w ogóle to czemu taka mechanika była tutaj, a w tamtych nie ma? Nie wiem. Ale dobra, my sobie przyjdziemy tutaj, jak widzisz, po lewej stronie ekranu, oprócz tych wszystkich przycisków, jakie tutaj masz, w ogóle settings, nie? Tutaj tak mało tych settingsów jest, normalnie jest low detail, normalnie to masz tryb ziemniaka do tej gry jeszcze, nie? Jakby ci PC zlagowało, to chłopie, luz, możesz low details włączyć, ale dobra, my sobie przechodzimy do tego przycisku teleport, klikamy i jest would you like to buy teleport? Za 30 Robux więc kupujemy, stać na szczęście na niego i jest, mamy teleport kupiony i dobra, jest powiadomienie, tak jak w każdym Pet Simulatorze, że purchase successful, thank you so much, nie ma za co, Preston, oczywiście uwielbiam wspierać gry, które nie istnieją już od 5 lat. My klikamy OK i patrzcie, klikamy teleport, jak to będzie wyglądać, uwaga, klikamy i tak o, to wygląda naprawdę prosto, jak widzisz ty. Po prostu masz tutaj nazwę aren i każda arena ma swoją własną kolorystykę i po prostu klikasz go. I idziemy, dobra. Jest taki dźwięk? I sobie przychodzimy i jesteśmy. Elegancko to działa to lepiej szczerze, <laughs> na serio. Szczerze to lepiej działa niż teleport w Pet Simulatorze 99. Czemu tak mówię? Bo jest ultra szybki, nie? W 99 no to wiesz, masz animację, że idziesz z armaty, nie? Leć po prostu przez cały świat. A tutaj szybko i wygodnie, jeden przycisk, jeden dźwięk i tyle. I jesteś, nie? W ogóle tutaj jest cały czas ten huge. Nie wiem, może kiedyś postaram się trafić tego huge'a, więc dajcie znać, co o czymś takim sądzicie. Bo no może było coś takiego pokombinować, ale pewnie szansa na niego jest turbo niesamowicie ciężka i naprawdę to może być problem, aby go trafić. Ale nie, ja się nie znam, nie patrzyłem na szansę tego huge'a, ale dobra, my sobie przejdźmy na Winter Wonderland, tylko najpierw dajmy sobie trade'a z drugiego konta, aby przetransferować najlepsze pety z powrotem, bo jak nie wiesz, to wczoraj na gigantycznym dwugodzinnym odcinku przetransferowałem sobie na te konto, właśnie na drugie konto, z tego konta najlepsze pety, jakie miałem w tej grze. A więc dobra, dajemy trade, Sigma need send you a trade, oczywiście accept i patrz, no widzicie, to 69 milionów pets, no to jest po prostu potęga, nie? Dobra, klikamy ready tutaj, klikamy ready też tu, czekaj, bo dałem ok, a nie dałem dobrze. Jest trade processing, jak widzisz, naprawdę te menu było proste, nie było czatu, nie było nic, nie było żadnych weryfikacji dodatkowych, po prostu klikasz i to się transferuje tak jakoś długo. Dobra, trade is completed. I dostałem te pety na pewno, dostałem, zarąbi się, dobra, put back kota i take out, oczywiście te wszystkie pety, tu takie menu akurat jest słabe, nie, że musisz tu iść i take out, nie? W ogóle to jest, no właśnie, to się tak robiło te rainbow pety i goldy, nie? Przyciskiem, are you sure this will combine 7 of the same gold pets to create one rainbow pet? Naprawdę niesamowicie dziwne to było menu, ale no Co no eleganckie też było z <laughs> drugiej strony, nie? Więc dziwne rozwiązanie, ale fajne rozwiązanie, ale dobra, my sobie przechodzimy na Winter Wonderland. Zapomniałem, że mam teleport, więc idziemy od razu tutaj teleport, klikamy, jesteśmy, pięknie to działa. A więc my idziemy tutaj, jak widzisz, tam jest ta arena, zaraz do tego przyjdziemy też. No i no nie wiem, tu są Snow Coins w ogóle znowu do kupienia, ale dobra, czas na odpowiedź, czemu ten filmik ma taki tytuł, a więc czemu gracze grają w tego Pet Simulatora? Więc jak widzisz, obecnie w Pet Simulatorze jest 104 osoby, nie wiem, jak to odmienić, ale co prawda to jest niesamowicie dużo jak na grę, która no nie miała update ostatnio w 2022 roku, no nie wiem, co tutaj mogli potencjalnie dodać. No i wiem, że w 2019 oficjalny update ostatni był, ale dobra, czemu właśnie gracze grają? Bo jak widzisz, tutaj i w tym wcześniejszym jajku masz normalnie do trafienia huge peta. No i to jest oczywiście rzecz, która motywuje nas wszystkich do grania w Pet Simulatory i w tym Pet Simulatorze, i w Xie, i w 99, każdemu zależy jak na huge'u. No a w tej grze przypominam, że możesz mieć Dark Matter Huge, więc no wiesz, jak załóżmy, że w takim Pet Simulatorze 99 celem twoim zawsze, twoim marzeniem zapewne jest mieć full team Rainbow Titaników, no jako max, jako maksymalna rzecz, jaką możesz w tej grze osiągnąć. Tak samo w tej grze gracze chcą osiągnąć max, jaki jest, a tym maxem w tej grze jest po prostu mieć full team Dark Matter Huge i naprawdę kilka osób już na świecie jest, którzy mają taki team. No ale oczywiście ta gra ma już tyle lat, jest naprawdę czasu mieli wystarczająco dużo, no ale ja widziałem kilka razy już coś takiego na oczy. W wczorajszym filmiku było też widać, że taki pet Dark Matter Huge ma 400 milionów statystyk, więc to jest miazga, nie? A mój najlepszy ma 69 milionów, a on już jest OP dosłownie. A więc pewnie te huge trzymają tą grę, no i Pet Simulator 2 dla porównania nie ma aż tyle graczy, bo po pierwsze, nie ma tam żadnych huge petów do trafienia, dosłownie nigdy Preston nie dał huge petów do dwójki. To po drugie, Pet Simulator 2 ma problem z optymalizacją i po kilku minutach grania gra powoli zacznie ci mulić, zacznie ci ścinać, będą powoli jakieś lagi, spadki FPS-ów, zawsze, u każdego to się dzieje, jak chcesz, możesz wytestować nawet. Ale w tym Pet Simulatorze, co ciekawe, wszystko działa o wiele lepiej, płynniej, mimo tego, że gra jest starsza. A więc to jest na plus i dobra, my sobie przyjdziemy do ostatniej areny Winter Wonderland 3, która no jak widzisz wygląda tak, no i właśnie nie wiem, czemu tak się zakończył ten Pet Simulator, że po prostu jest taka czaszka, taka arena, że tutaj coś strzela w niebo, no ale no nie wiem, <laughs> no, albo to było losowe, ale według mnie teoria jest taka, że po prostu Preston dał takie coś jako no symbol tego, że to już jest koniec tego Pet Simulatora, ale jak widzisz tutaj to po prostu były tutaj cukierki, bo ogólnie to się wszystko działo oczywiście w zimie, to był event zimowy, na tym się skończył ten Pet Simulator. Pet Simulator X dla porównania się skończył na halloweenowym evencie, a więc kto wie, na czym się skończy na przykład Pet Simulator 99. A dobra, my sobie to niszczymy, jak widzisz, można sobie klikać, jak klikasz, to faktycznie to szybciej niszczy. To widać, że szybciej to niszczy i dostaliśmy trochę tych coinów. Mimo wszystko chyba mnie nie stać nawet na jajko, bo te jajka naprawdę tu są niesamowicie drogie i naprawdę musisz farmić sporo na te jajka, aby je mieć. Więc naprawdę trafienie huge'a w tej grze chyba jest ciężkie mimo wszystko, nawet z Game Passami. Choć Game Passy w tej grze są strasznie pay to win, jak nie jeszcze czemu ja jestem na ziemi. Tutaj ci ostatnio pokazałem, wczoraj dokładnie jak są Game Passy, więc teraz ich nie omówię, po prostu widzisz trzy pety z jednego jajka, na przykład takie mocne rzeczy, Luck Boost i inne tego typu Game Pass, więc ta gra była pay to win strasznie. No i raczej gracze z pay to win Game Passami oczywiście o wiele bliżej były tego, aby zdobyć huge'a, a nie to co ja na przykład. No i ogólnie może powiedzieć też, że fajną rzeczą, która jest na końcu Pet Simulatora, to są to po prostu te sanie, nie? Na pewno je kojarzysz, na pewno je znasz, widziałeś je u mnie, pewnie je też kiedyś niszczyłeś w swoim życiu, więc to jest raczej każdemu wszystko znane, ale no naprawdę ja jestem, tak jak mówię, no ja się powtarzam, ale jestem za tym, aby coś takiego było dodane do 99, jakiś turbo mocny, ciężki chest, który by wymagał naprawdę sporej ilości czasu, ale by jednak oddawał jakiś dobry drop, dobre itemy by dawał. Tutaj ten chest oczywiście daje ci ilość coinów, fajną, fajną ilość coinów, ale to oczywiście jest wszystko zależne od twoich petów. Jak masz full team Dark Matter Huge, no to no trochę tych coinsów dostaniesz, a po drugie też bardzo szybko to jest w stanie zniszczyć z takim teamem. No niestety jak ja mam takie peciki, no tylko ten jest dobry, ty reszta już jest taka przeciętna, to niestety mi samemu to zajmie naprawdę sporo czasu, więc ja raczej już to ominę. A więc ogólnie w tym filmiku po prostu szybko ci jeszcze przypomniałem ostatecznie już, jak wyglądał Pet Simulator 1, już to jest raczej ostatni filmik na tym kanale przez najbliższy czas, w którym gramy w tą grę. Na pewno już w OG Marathon nie będzie już kolejnego filmiku poświęconego w pełni tej grze. To dodatkowo właśnie pokazałem ci, czemu gracze jeszcze się skupiają na tej grze, bo po prostu są w niej huge pety, free to play huge pety, na którym graczom zależy. Znaczy free to play w takim sensie, no że po prostu są do trafienia z coinsów, a nie są tylko za Robuxy, nie? Ale na tym się kończy te free to play, bo po prostu Game Passiarze mają wszystko o wiele lepsze. No, ale to jest raczej standard serii, taki klasyk Pet Simulatora. Ale dobra, to będzie wszystko w tym filmiku, tak szczerze, przedłużać tego nie chcę, nie ma zbytnio już. O kurde, widzicie to? Normalnie weszłem do jeszcze gry i jakiś ramek mi daje peta, nie? Ale za co on mi chce to dać za darmo po prostu? No nie, patrz, ściął mi grę! Nie, nie, nie! Ty, a może on jakiś skama zrobił czy coś? Nie, gość, co się stało? Patrz, mi grę ścięło. No nie. <laughs> Widzisz? Nie, program Roblox Game Client nie odpowiada. Nie, już w takim momencie, zamknij program. Ja pierdzielę. A więc dobra, no jesteśmy z powrotem, no nie pytaj mnie, co się stało. Po prostu straciłem szansę, aby dostać darmowego peta od jakiegoś ogarniętego totalnie gościa. No i znowu mi wywalił grę. Ty, dobra, czy ta gra jednak ma jakiś problem z optymalizacją, chłopie, w tym miejscu, dobra. Albo może mój PC już się nie nadaje do tego, bo wczorajszy filmik ważył terabajt. Więc no właśnie, wczorajszy filmik był turbo długi, więc jeżeli go jeszcze nie obejrzałeś w pełni, to polecam się do niego cofnąć, bo tam jest po prostu 2 godziny mojego gadania. To będzie wszystko w tym filmiku. Dzięki za oglądanie, oczywiście polub, subskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. A my przejdziemy do Pet Simulatora 99 tylko po to, aby rozdać nagrodę. No jak coś, to ścina grę po prostu, więc po prostu widzisz moją postać, jak stoi w miejscu i się patrzy na ciebie. Ja słabo z tym, ale Game Pass fajny, nawet za 30 robuxów. O, odlagowało się, a patrz, bo ja mam jakiś turbo efekt przy sobie, widzisz? Więc nie wiem, czemu taki efekt jest, ale w grę mi wywaliło i chyba nie tylko mi. A więc dobra, my idziemy rozdać, widzę, że Mailbox trochę ma tych giftów, jak coś ja to sprawdzę, jak wrócimy do 99, na razie nie gram w tą grę. A więc dobra, losujemy zwycięzcę, naprawdę wczorajszy filmik był zarąbisty, był ultra drugi, no mam nadzieję, że ci się spodobał, było mało komentarzy, wiele lajków, więc to mnie cieszy, że wsparcie od was było, dziękuję wam za to. I tutaj Neon Parkour, czy ty, czekaj, co? Czy ty dopiero nie wygrałeś giveaway? Nie wiem, ale Kopacz 2137, a więc dobra, tu kupię jego nick, GG, I koledze dam ogromnego abysala i tyle po prostu. Niech się cieszy, mam nadzieję, że się spodoba. Więc wysłane. I to będzie wszystko w tym filmiku. Widzimy się jutro o 12, żegnam. I sorry też, że szepczę ostatnio na filmikach, ale powiedzmy, że nagram po nocach, naprawdę dużo się dzieje. A ten filmik wczorajszy naprawdę rozbił mnie z rytmu pracy, no bo no wiesz, pracowałem nad nim nie standardowo godzinkę, dwie, tak jak nad każdym filmikiem, tylko pracowałem nad nim no łącznie więcej nad niż napisałem w filmiku, łącznie by było tak z powiedzmy z 15.